O, to ten historyczny długopis. To też się przyda?
Tobie raczej nie.
Na prezent myślałem. Wczoraj w nocy z wrocławskiej wystawy Europa to nasza historia nieznani sprawcy ukradli blisko 30 unikatowych eksponatów. Głośna wystawa, która przyjechała do Wrocławia z Brukseli, została tymczasowo zamknięta. Władze Wrocławia wyznaczyły nagrodę za ujęcie złodziei, wypasionego MacBooka firmy Apple i 100 innych upominków. Nieoficjalnie dowiedzieliśmy się, że w gronie
Słyszałeś?
A niech to dunder świśnie.
podejrzanych jest znany nosiciel historii.
Tak, słyszeliśmy, zaraz będziemy.
To endymnezja. Nie możemy go zamknąć, bo nie mamy dowodów. Dostarczcie mi je. Nagroda będzie wysoka. Gra edukacyjna Europa to nasza historia. Pokaż, co wiesz o historii Europy. Odzyskaj skradzione eksponaty i wygraj MacBooka i 100 innych nagród. Od 1 maja na terazwrocław.pl.
A ten łysy to nie jest przypadkiem twój były chłopak?